Dawno temu zrobiłem odcinek o postaciach drugoplanowych, które zasługują na swoje własne filmy. Komentarzy sugerujących kolejne przykłady było całe multum, ale jeden powtarzał się wybitnie wiele razy. Dlatego dzisiaj nie powiem ani słowa o Januszu Traczu, głównie dlatego, że nie oglądałem Plebanii i w zasadzie żadnych polskich seriali telewizyjnych z tamtych lat, więc nie czułbym się w pełni kompetentny, by opowiadać o czymś, o czym nie mam pojęcia. Więc jak się domyślacie, dzisiaj zabieram was do drugiej części tego materiału, nie skupiając się tylko na postaciach drugoplanowych.
You got it. What the son of a...
Zacznę od mojej ulubionej postaci z uniwersum Breaking Bad i Better Call Saul, czyli od Mike'a Ehrmantrauta, postaci, która niewiele brakowało, a w ogóle nie pojawiłaby się w serialach. Wyniknęło to, że podczas pewnej sceny w Breaking Bad nie mógł pojawić się Bob Odenkirk grający Saula Goodmana i scenarzyści wymyślili w takim razie Mike'a, który w imieniu Saula pojawi się zamiast prawnika. Miał być on zimnym profesjonalistą bez uczuć i tak też wypadł. W pierwszym serialu nie miał aż tak wielu scen, oczywiście znacznie więcej wraz z ewolucją serialu, ale prawdziwym polem do otwarcia tej postaci był prequel Better Call Saul, gdzie praktycznie na równi z Saulem stał się jednym z wątków głównych. Niektórzy by pewnie powiedzieli, że to przecież jest to, o co proszę i po części się z wami zgodzę, ale przecież ileż tam mogłoby powstać dodatkowych historii, praktycznie cały osobny serial lub film o wyrachowanym płatnym zabójcy. Świat stworzony przez Vince'a Gilligana jest na tyle rozbudowany i pełny genialnie napisanych postaci, że tam można zrobić spin-offów w całą miarę, ale jednak Mike to moje absolutne top 3 bohaterów w Albuquerque Universe, jeżeli to faktycznie ma jakąkolwiek nazwę. Jak każdy praktycznie miał dobre intencje, ale środki, jakimi próbował osiągnąć dobrobyt dla swojej rodziny, był zdecydowanie wątpliwy moralnie, choć i tak na starość próbował być najbardziej prawym człowiekiem, no na tyle, na ile się dało. Bohater, którego po prostu nie da się nie lubić, to znaczy po prostu trudno go nie lubić. Jego znacznie inne podejście do świata, a także zdystansowanie do problemów Gusa Fringa, Waltera White'a czy Saula Goodmana bywa zabawne, ale tak łatwo pozwala zrozumieć Ehrmantrauta, dzięki czemu tak wiele zyskuje ten bohater w oczach widza. No więc czego bym chciał? No to oczywiście jakiegoś prequela, być może jeszcze przed wydarzeniami z Better Call Saul, ale ta postać jest na tyle sprzężona z aktorem Jonathanem Banksem, że nie wiem, czy widziałbym tutaj kogoś innego. Chyba najprościej mówiąc, chciałem tych sekwencji, które pojawiły się w Better Call Saul, bo to właśnie tam zakochałem się w tym niesamowicie czułym dziadku, ale i profesjonalnym człowiekiem od czarnej roboty.
Ja jestem bohaterem, który nie zna lęku, legendą.
Tutaj załatwia się pani, ty robisz to tam.
Więc to tu umierają resztki godności.
Sprawa jest prosta. Ostatnio mieliśmy premierę spin-offu Shreka i to już kolejnego o kocie w butach, co moim zdaniem, pewnie i nie tylko moim, jest to decyzja skandaliczna, odchodząc zupełnie od tego, że najnowsza część jest naprawdę spoko, jednak uważam, że wybranie akurat kota zamiast osła jest szalonym niedopatrzeniem i zwyczajnie błędną decyzją, zresztą podobnie twierdzi Eddie Murphy podkładający głos pod osła. Kocham osła. Gdy zrobili film o kocie w butach, od razu pomyślałem, że powinni zrobić też o ośle. Osioł jest zabawniejszy od kota w butach. Kocham tę postać, ale uważam, że nie jest tak zabawna jak osioł. Wiecie, zrobić coś w stylu Out 2, które oddały pierwsze skrzypce Złomkowi i ogólnie porównanie do Out uważam za całkiem trafne, bo ten powiedzmy głupkowato naiwny archetyp bohatera jest całkiem zbliżony do gadającego osła. Osobiście liczę na to, że DreamWorks drgnie mocniej całą markę wraz z kolejnym spin-offem Kota w butach Ostatnie Życzenie, które zawiera bardzo jasną wręcz obietnicę kolejnej części Shreka, a co chciałbym, żeby za tym szło, to otwarcie może bardziej sentymentalne niż wcześniej, ale dostarczające nam to, na co zasługujemy. Shrek.
Drogie panie, już niedługo, Grolindo, przekonasz się, co to gniew. Pepe pan Dziobak? A, zanim zapomnę, mam dla ciebie niewielki, skromny prezencik. <laughs>
To całkiem niezły pomysł, który został podrzucony przez kogoś w poprzednim materiale. Indywidualny serial, a może bardziej film dla szalonego doktora Heinza Dundersztyca, totalnie bez Fineasza i Ferba, być może z Pepe panem Dziobakiem, ale to już wedle uznania. Postać kultowa, niezwykle uzdolniona przede wszystkim muzycznie.
Rolady dwie, macie robić co chce.
Ja sobie wyobrażam to trochę jako mega mocnego, w jaki sposób udaje mu się pokonać Pepe, jego wynalazek wymyka się spod kontroli, wtedy zmuszony jest prosić pana Dziobaka o pomoc w pokonaniu, nie wiem, jakiegoś stwora, supermocnego robota, albo w ogóle przenosi się do jakiegoś innego świata, gdzie rzecz jasna musi być dobry. To jednak animacja dla dzieci, musimy zachować jakieś pewne standardy. Mam jeszcze jeden pomysł, który nie stawiałby Heinza w roli protagonisty, a standardowo antagonisty, natomiast głównym bohaterem byłby pan Dziobak. Film totalnie pozbawiony tych nieco irytujących braci, wiecznie szukającej problemu Fredki i wybitnie obojętnej matki, czy fajtłapowatego ojca. 90 minut tylko Dziobak, Dundersztyc i Vanessa. Dać wybrzmieć takiej historii, zrobić w niej coś wybitnie szalonego, a na koniec oczywiście byłby ślub Pepe i to znaczy Vanessy. Pepe i Vanessy. Piękna historia. Nie da się tego lepiej zrobić.
Why do you fear the past?
Wielkim zaskoczeniem pewnie nie będzie dla Was, jak Wam powiem, że ja chętnie wróciłbym do uniwersum Władcy Pierścieni. Jeśli zaś chodzi o to, co chciałbym zobaczyć w formie filmu dotyczącej jakiejś postaci, która nie jest, powiedzmy, głównym bohaterem wątku, to może niech to nie będzie film, niech to będzie serial w stylu Kenobiego, czyli taki krótki, jednosezonowy strzał, który ma tam, nie wiem, 6 odcinków to chyba miało, tutaj czemu nie. I niech to będzie coś, co skupi się na postaci Aragorna, oczywiście, zwanego później Elessarem. Taki żarcik. Chodzi mi o to, żeby wziąć postać z tej utartej fabuły, z tej fabuły, którą już znamy z książek, więc adaptacja filmowa do tego, no właśnie, no medium książkowe, medium filmowe i dajmy ją w historię, która została tylko lekko gdzieś tam zasugerowana. Chociażby mamy czasy Gandalfa, który razem z Obieżyświatem podróżował w poszukiwaniu Golluma. Polowali na tego Golluma w zasadzie w czasie, kiedy już władca siedział. I mamy chociażby to, mamy całą młodość Aragorna, który razem z Dunedainami sobie po północy hasał i bronił rzeczy jako strażnik, nie wiem. Więc poznać Aragorna, zanim został królem, dowiedzieć się coś na temat jego ojca, w sensie Arathorna, dowiedzieć się na temat jakichś jego chęci albo niechęci do zostania królem w przyszłości, no bo w końcu linia królewska. Wymyślam, jakby ja nie jestem scenarzystą, ja nie jestem od tego, żeby to były fajne rzeczy, ja bym chętnie po prostu coś takiego obejrzał, więc jeśli ktoś by kiedyś miał stworzyć, to niech to będzie po prostu taki właśnie krótki, kilkuodcinkowy sezon serialu, który nam przedstawi Aragorna w czasach, kiedy go nie widzieliśmy jeszcze. I w ogóle gadam już straszne głupoty, bo staram się zapełnić ten czas, który daje mi Aleksy, więc ja już lepiej skończę.
W takim razie oczywiście nie mogło zabraknąć ponownie Harry'ego Pottera, bo to uniwersum tak wdzięczne, jeżeli chodzi o takie materiały i nawet mam dla was nie jeden, nie trzy, a dwa przykłady. Pierwszym z nich byłby serial albo film. Forma w zasadzie tutaj jest dowolna, natomiast skupiałaby się na słynnej rodzinie Weasleyów. Pomysł w sumie wpadł mi, kiedy grałem w Hogwarts Legacy, gdzie możemy spotkać profesor Weasley, to skoro oni byli obecni w tak wielkim świecie magii już tak wcześnie, to zdecydowanie można opowiedzieć o nich niekoniecznie babrząc się w historii o Harrym Potterze. Raczej umiejscowiłbym to gdzieś parę lat przed wydarzeniami z książek i opowiedział nieco o szalonym, ale trudnym życiu Artura i Molly, zerknąć na to, jak wygląda normalny świat czarodziejów ze sporą dawką dobrze znanego nam humoru, a przy okazji tego ciepła rodzinnego, które wywołałoby parę ochów przed ekranami. W głowie kołatała mi się jeszcze myśl, by na wzór rodziny Addamsów skupić się na być może nieco komediowym, nieco sitcomowym spojrzeniem na ich przygody, ale to odrzuciłem ze względu na casting. No nie do pomyślenia byłoby zastąpienie Rona kimś innym niż Rupertem Grintem, czy Freda i George'a kimś innym niż braćmi Phelps. Owszem, ten problem pojawia się w przypadku praktycznie każdego członka rodziny, ale chyba nie jesteście aż tak bardzo przywiązani do aktora grającego Artura czy odtwórczyni Molly.
Wydaje mi się, że tutaj moglibyśmy się pogodzić, widząc inną twarz na ekranie, chyba że się mylę i może wypadałoby zacząć gdzieś znacznie wcześniej i zupełnie zrezygnować ze znanych bohaterów na rzecz opowieści o genezie rodziny, gdzieś w okolicy krzyżowania się z rodem Blacków. Tutaj w sumie jestem ciekaw waszej opinii, co bardziej by pasowało, co lepiej by zagrało. Również pytam tutaj ze względu na paru mi znanych Potterheadów oglądających nasze materiały. No a drugim przykładem byłaby produkcja, która wcale nie opierałaby się na jakiejś konkretnej postaci, choć owszem dałaby wybrzmieć bardziej na przykład takiemu Wiktorowi Krumowi, który moim zdaniem został nieco błędnie przedstawiony względem tego, co mówiły książki, ale to nie ma znaczenia w tym momencie. Mi chodzi tylko o film albo serial, no w sumie obojętne, o Quidditchu. Sportowa historia od zera do bohatera, albo przynajmniej od zera do klasy średniej. Być może zupełnie nieznanego nam bohatera, który jeszcze do tego najlepiej jakby nie uczęszczał do Hogwartu, tylko tak na przykład właśnie do Durmstrangu. Niesamowite pole do popisu, jeżeli chodzi o ukazanie jednej z najlepszych szkół magii na świecie, coś czego zupełnie nie było. Opowieść poświęcona głównie temu sportowi, być może coś w stylu Rockiego, gdzie chłopak kompletnie nieradzący, gnębiony przez silniejszych zawodników, ciężko trenuje, by wzbić się na wyżyny. Wiecie, takie typowe zagrania dla podobnych produkcji. No i najważniejsze, turniej międzyszkolny jako finał filmu, czy też tego serialu, w którym oczywiście mierzymy się z reprezentacją Hogwartu, a jakże? Fani są przeszczęśliwi, bo mogą zobaczyć znajome twarze jeszcze raz, a my mamy niezły cel, do którego warto dążyć w fabule, którą zmyślam, jak prawie wszystko, co mówię w tym materiale. Dlatego sfera kreacji historii jest otwarta i dzielcie się ze mną, co byście chcieli tam jeszcze ciekawego dopisać. Takich wątków, bohaterów czy zwyczajnych drobnostek, na podstawie których można zrobić coś indywidualnego, jest całe mnóstwo. Rozbudowanie uniwersum o dodatkowe filmy i seriale to prawdziwa gratka dla fanów. Świetnie to pokazuje Marvel z masą spin-offów w różnych formach, z postaciami, o których nawet nie mam zielonego pojęcia, ale jednak uzupełniają ten bogaty świat. Gdybym był fanem, to pewnie bym się jarał, wyobrażając sobie podobną sytuację, tylko że ze światem czarodziejów. Natomiast my, schodząc już na ziemię, zerkniemy na ostatni przygotowany przeze mnie przykład poświęcony pewnemu szalonemu Żydowi.
Rule number one. The distinction between bread and rum is not discussed.
Peaky Blinders to serial wypełniony genialnie napisanymi postaciami z krwi i kości, no ale Alfie Solomons to jest gość przebijający granice, przebiegły, podstępny i do tego tak niezwykle nieprzewidywalny. Alfie ma łeb na karku, a jego biznes w Londynie to warunki, które idealnie potrafią nadać się na kolejny serial w Anglii z początku XX wieku.
To, jak dochodził do swojego imperium, dla mnie przynajmniej wydaje się bardzo interesujące, a sam uwielbiam, kiedy Solomons pojawiał się na ekranie. Oczywiście jest to związane z tym, że Tom Hardy to Tom Hardy. Trudno nie lubić tego aktora za to, co wyprawia na ekranie. Nie byłoby to pewnie nic odkrywczego, zresztą też nie chciałbym nic takiego, raczej podobny serial, tylko że naturalnie z innym bohaterem, który podobnie jak Tommy Shelby nie był jednoznacznie dobry. Choć to jak wyrafinowany i imponująco inteligentny był, przysłaniały nam złe cechy. Zresztą wszyscy lubimy tych złych, bo zazwyczaj to oni są najciekawsi, coś tam zawsze wydaje się interesującego. I tym przykładem zakończę ten odcinek. Ponownie zapraszam do komentarzy już nie tylko w celu omówienia mojej listy, ale również byście dodali coś od siebie. Tymczasem ja się z wami żegnam i za uwagę jak zwykle gratuluję.